Czy widziałeś kiedyś automatyczną skrzynię biegów, która zamiast w oleju pracuje w czystej ropie? Jeżeli nie, to musisz zostać w dzisiejszym odcinku, bo to właśnie zrobię. Słuchajcie, mamy awarię skrzyni biegów. Zaraz pokażę Wam, jak ona się zachowuje podczas jazdy. Mamy w razie czego drugą skrzynię na wsadzenie, jakbyśmy nie dojechali jazdy próbnej. Zapraszam Was na bardzo ciekawy test. Dobra, zacznijmy od tego, że mamy tutaj dwulitrowego T F S I-ka, dziesiąty rok, czyli silnik, który oh, najmniej lubię. No i mamy generację drugą skrzyni automatycznej Multitronika. Sprawa wygląda tak, że dopóki silnik i olej w skrzyni biegów jest zimny, ta skrzynia przełącza biegi dość dobrze. Tak naprawdę nie mamy za dużo czego się czepiać. Ale jak już rozgrzejemy tą skrzynię, to zaczyna wariować. Spróbuję Wam to teraz pokazać. Teraz mamy całkowicie zimny olej w skrzyni i naprawdę nie mamy się czego czepiać. Normalnie przyspiesza, nie szarpie, jest to w miarę wszystko płynne. Teraz przejadę się trochę i spróbuję Wam pokazać, jak się zachowuje ta skrzynia, gdy dostanie temperatury. Słuchajcie, jesteśmy już po dość krótkiej jeździe próbnej. Musieliśmy zatankować, bo jeszcze będziemy próbować wykonać jazdę próbną na samej ropie. Jestem ciekawy, czy to się uda, czy w ogóle zjedziemy z podnośnika i czy w ogóle wrócimy na warsztat, jak już ruszymy. A teraz zwróćcie uwagę, nie wiem, czy to się uda Wam pokazać. Przyspieszamy powoli, systematycznie. Zwiększamy prędkość. O! I było takie szarpnięcie, takie za-, o! Zadławienie. Nie chcę przyspieszyć, tak jakby się zadławił. Zwróćcie uwagę teraz, zrobię to samo, co przed chwilą. Zwróćcie uwagę na obrotomierz. O, czuć to dr-, dławienie, takie jakby szarpnięcie, jakby ślizgnięcie. Nie wiem, jak mam wam to opisać. Szarpie całym samochodem i nie da się nim płynnie przyspieszyć. Jeszcze teraz zobaczcie, wciskam gaz do dechy. Zobaczcie, co się stanie. Gaz. No już nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie, nie możemy go męczyć, nie chcę jechać. Więc teraz zlewamy olej, pokażę Wam, jak on wygląda i zalewamy pięć litrów czystej ropy prosto ze stacji. Oj, ty, nie mam siły. Dobra. Korek wlewowy mamy odkręcony, żeby sobie lepiej olej spływał. Próbujemy. Gotowi jesteście?
Zleciały cztery litry, a powinno być pięć. No nie widać, że jest czerwony, nie? Było widać, że jest brązowy, nie? Teraz widzimy, że olej jest czerwony, nie? Nie chcę się wymądrzać, jakby nie mam na pewno odpowiedniej takiej wiedzy, żeby teraz mówić, jaki olej tutaj powinien być, ale śmiem twierdzić, że A T F nie powinien być w Multitroniku, że tu jest zły olej wlany. Wlejemy pięć litrów ropy, odpalimy, spróbujemy przejechać się samochodem, zobaczymy, czy wyjedziemy, czy skrzynia się rozleci. Przyjmuję zakłady. Na ile newtów? <laughs> dwadzieścia? Tak kurwa nie miało być. Oj, biedactwo. Nie przyjmuję go ropy. Dobra, nie trafiłem w tą dziurę, tak? Pomyliłem, więc... Yy... Pomyliłem dziury, więc trzeba naprawić, no. Przecież ja mówiłem cały czas wszystkim, że ja się nie znam. No przecież dziurki nie można pomylić od razu. To powinno być tutaj. Nie widziałem jeszcze takiego testu w internecie, żeby ktoś wlewał ropę do skrzyni. Jeszcze do Multitronika w Audi? <laughs> Nie. Pewnie przez to jest ten korek przelewowy taki tutaj, przez który wlewaliśmy, że bardzo duża jest szansa, że działa to tak jak tam w Power Shifcie, że trzeba samochód odpalić i dolać. Tak może być, nie? Na odpalonym się dole-, y, dolewa oleju, ale tu mamy w takim programie bardzo mądrym, inteligentnym, znajdziemy całą instrukcję wlewania i odpowietrzenia skrzyni. Jak widzieliście, łatwo nie było. Dokręciłem wszystko, więc możemy jechać. Laweta jest przygotowana. Celem jest zrobienie, nie wiem, dziesięciu kilometrów. <laughs> O ile uda nam się wyjechać z warsztatu. Próbujemy? Próbujemy. Gotowi jesteście? Wrzucę wsteczny i normalny pojedziemy? Czy nie pojedziemy? Dobra.
No i mamy to. <laughs> Zobaczymy, czy uda się uszkodzić skrzynię biegów do końca i czy będzie szarpać. Najpierw pojedziemy krótki odcinek pięć kilometrów, żeby w razie czego zatrzymać się gdzieś w pobliżu warsztatu, a później jak się uda, to możemy skoczyć sobie na Westerplatte. Słuchajcie, teraz jest inaczej, jest zupełnie inaczej, szarpie. Praktycznie w, w takim momencie, gdzie powinna być, powiedzmy, ta zmiana biegu, jest taki jakby zatrzymanie i przyspieszenie cały czas. Wcześniej tak nie było. Możemy już wywnioskować, jak duży wpływ na skrzynię biegów ma gęstość oleju. I teraz w momencie, w którym w skrzyni biegów był zły olej, to czy skrzynia mogła chodzić niepoprawnie? Oto jest pytanie. Zapraszam do komentowania, dajcie znać, a my lecimy właśnie poszarpać kilka kilometrów. Słuchajcie, mamy zrobione pięć kilometrów, więc spróbuję jeszcze zrobić co najmniej dziesięć. Zobaczymy, co z tego będzie. I mam taką ciekawostkę, bo słuchajcie, zobaczcie. Po pierwsze, ona zupełnie inaczej szarpie. Te szarpnięcia są krótsze, one są takie jakby łagodniejsze, co ciekawe, niż były na tamtym oleju, który był zalany. Teraz jedziemy sobie na manualu, redukujemy bieg na trzy, nic nie czuć. Na dwa, nic nie czuć. Zwiększamy, pięknie. Zwiększamy, żadnego szarpnięcia. Cyk. Petarda, zobaczcie, możemy jechać, o, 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 już na piątce tak jakby, o, jakby się zadławił bardziej niż, niż takie szarpnięcie skrzyni, ale na manualu, jak, albo z łopatek, zobaczcie, redukcja na trójkę, oj, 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 nie wyszło. O, ale już tu przyspieszenie na dwójce, zobaczcie, ładnie, płynnie, cyk, trójeczka, pięknie, czwóreczka, bez zastrzeżeń. Także wyobraźcie sobie, że ta skrzynia na ropie działa teraz lepiej niż działała na tamtym oleju. Dobra, lecimy jeszcze dziesięć kilometrów. Mamy zrobione prawie dwadzieścia kilometrów. Jak dojadę do warsztatu, to będzie prawie równo dwadzieścia. Skrzynia się nie rozpadła i co ciekawe, jedzie lepiej niż na starym oleju. W tym przypadku zlewamy całą ropę. No oczywiście coś tam trochę zostanie, no ale nieważne. Zlewamy wszystko, co możemy. Niech sobie skapie. Wlewamy odpowiedni olej do tej skrzyni i robimy jeszcze jedną jazdę próbną. I wtedy mówimy picuś, glancuś, wszystko naprawione, pięć tysięcy złotych za remont. <laughs> Zbyt piękne, co? Żeby mogło być prawdziwe. Zdajemy sobie z tego sprawę i mamy już drugą skrzynię na przekładkę. Jeżeli nasz plan się nie powiedzie, czyli po wlaniu odpowiedniego oleju nie będzie lepiej, przekładamy skrzynię na inną, a tą, którą mamy, będziemy rozbierać. No i jeżeli zechcecie, to może i pokażemy Wam na YouTubie, jak ona wygląda od środka, co się zepsuło, może się czegoś nauczycie i my. <laughs> Dobra, wjeżdżamy na warsztat. Zobacz, jak my lecimy. U.
Jest czarna. Może bardziej czerwona. Dajemy chwilę ropie, niech sobie pokapie i zleci tyle, ile może. I wlewamy taki olej, jaki powinien być A T F do C V T. Pokażę Wam, że ten olej... O, masz. On jest całkowicie biały, ten olej. A z tej skrzyni zlaliśmy olej czerwony. Więc trzymamy mocno kciuki, że to coś da, a jak nic nie da, to spoko, i tak wymieniamy skrzynię. Ale coś czuję, że może być różnica. Spróbujmy. Do dzieła. Instrukcja. Napełnić przekładnię podaną ilością oleju, uruchomić silnik, każdy zakres włączyć na dwie trzy sekundy, następnie przesunąć dźwignię przełączania na P. Temperatura oleju powinna wskazywać między trzydzieści pięć a czterdzieści stopni. Spuścić nadmiar oleju, jeżeli ubytek oleju nie jest widoczny, dolać. Koniec wymiany. Taka jest instrukcja i to robimy. To szybka akcja. Robimy tak, tak jak instrukcja nakazała. Raz, dwa, trzy. Raz. Zostawiamy samochód odpalony na chwilę. Sprawdzimy poziom oleju, skasujemy wszystkie błędy. Jeżeli da radę, zrobimy jakiś reset skrzyni i jedziemy na jazdę próbną. Spuszczamy nadmiar oleju lub jeżeli odkręcę korek i nic nie zleci, to muszę dolać, aż się przeleje. Dla pewności doleję z pół litra. To jest nadmiar oleju. Dobrze, słuchajcie, mamy pewność, że w skrzyni jest odpowiednia ilość oleju. Mamy pewność, że olej w skrzyni jest wlany odpowiedni, więc zostało nam tylko i wyłącznie teraz przetestować, spróbować, jeszcze zresetujemy parametry ustawienia w skrzyni i jedziemy na jazdę próbną zobaczyć, jak ona będzie się teraz zachowywała. Mamy wszystko zrobione, ustawienia fabryczne skrzyni zresetowane i robimy pierwszą jazdę próbną. Też jesteście ciekawi? Trzymam kciuki za tą skrzynię. Trzymam kciuki. Cóż mogę Wam powiedzieć? Misja zakończona niepowodzeniem. Skrzynia chodzi gorzej niż przed naszą operacją. Oprócz tego, że szarpie identycznie jak szarpała, to zdarzają jej się momenty, o na przykład teraz leci petarda. A ma takie jebnięcia delikatne, nie? O, teraz kurwa, teraz klasa jest. Oprócz tego szarpania, jakby chciała sobie zmienić bieg albo gubiło się jakieś ciśnienie, <laughs> Świetnie to pokazałem. To oprócz tego drży całym samochodem co jakiś czas podczas przyspieszania, więc niestety montujemy panu nową, używaną skrzynię biegów multitronic z gwarancją. No i zobaczymy, co będzie dalej. Także zapraszam w komentarzach do hejtu. Dajcie mi znać, jeżeli się znacie, a jeżeli się nie znacie, to też dajcie mi znać, jaka jest usterka tej skrzyni. Dodam, że jest błąd stały w sterowniku skrzyni. Czujnik ciśnienia zabrudzony. Proszę bardzo. Zapraszam do dyskusji. Do zobaczenia. A! Ej, ej, ej! I daj mi znać w komentarzu, czy chcecie zobaczyć rozebraną skrzynię multitronic na stole. Hej! Szybki update, słuchajcie. Ja, bo ja zapomniałem, że skrzynie biegów to są takie inteligentne stworzenia, że one się uczą. Zobaczcie. Przyspieszam. Nie szarpię. Widzicie? Nie szarpię!